Cześć, ja jestem GrEq, a to jest pierwszy odcinek mojej pierwszej serii na tym kanale Zagrajmy w Minecraft. Kilka słów na początku o wersji, na jakiej gram. Jest to wersja Minecrafta 1.0, czyli ta najnowsza. Najnowsza z najnowszych, długo wyczekiwana. No, mogę wam powiedzieć, że podoba mi się bardzo ta wersja. Tyle wilków w poprzednich wersjach się nie respiło razem. Kurde, nie chcę tego wilka trafić, bo mnie zabije, no ale tak. Gram oczywiście na wersji bez żadnych modyfikacji. Po prostu czysty Minecraft. No, jest to, można by powiedzieć, już pełna wersja 1.9. Nie wiem naprawdę, jak wyglądają jeszcze wioski, ale może zrobię taki odcinek informacyjny właśnie o NPC, o NPC. Tak, i myślę, że to będzie w miarę fajnie wyglądało. Specjalnie czekałem do nocy wczoraj, żeby zupdate'ować sobie Minecrafta. No i jest to, miejmy nadzieję, pierwsza wersja stabilna Minecrafta. Już wersja alfa. Nie beta. Nie wiem, jak jeszcze inaczej określić tą wersję Minecrafta. Dobra, mamy trochę drewna. Jeszcze zbierzemy sobie trzcinę. W tym odcinku, no, jedyne co mam zamiar zbudować, to domek. No i zrobię parę narzędzi. Widzę glinę. Glina się przyda.
No i przydałaby się też wełna. Ale na razie jej nie widzę. Naprawdę jestem totalnie nieogarnięty w tej wersji jeszcze. Dlatego będę w trakcie nagrywania po prostu odkrywał ją razem z wami. No, nie ma się co dziwić chyba. No, wersja ta wyszła bardzo niedawno. Wczoraj, czyli dla was przedwczoraj, a zresztą nie mieszajmy się w to. No, dokładnie to gram 2 dni na tej wersji i to wczoraj to teoretycznie, praktycznie zagrałem jakieś 20 minut na tej wersji. Powiem wam, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tą wersją. Takie są moje pierwsze po prostu odczucia. No i naprawdę jestem bardzo podniecony, że w końcu doczekałem się Minecrafta nie bety. No powiem wam, że sporo glinek na pierwszy odcinek. W ogóle zauważyłem, że w tych nowych generatorach map to właśnie sporo tych pojawia się tych złóż gliny i ogólnie wszystkich surowców. Tak. Tutaj chyba jakaś rzeka płynie sobie. To znaczy w pierwszych odcinkach, no to oczywiście troszkę poeksploruję, gdyż chcę mieć jakieś fajne miejsce na dom. O, jakiś inny dźwięk. Czekajcie. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Czekajcie, gram na peacefulu, nie na normalu. Zaraz to sprawdzę jeszcze raz. Jeszcze raz zeskoczę skądś. Nie wiem, czy wy to słyszeliście, czy nie. Czekajcie, skoczę sobie. No to nie wiem, czy to taki dźwięk powinien być. Ale nie wnikam. Może takie było zamierzenie.
Ale w sumie no to bardziej mi się podobał tamten dźwięk, który w poprzednich wersjach był. Dobra, w sumie możemy tutaj, chociaż idziemy dalej, bo jeszcze trochę czasu zostało do zmroku. Wiem, no pierwsze odcinki nigdy nie są emocjonujące. To początkowe zbieranie surowców to nie jest zbyt emocjonujące, ale mam nadzieję, że w miarę upływu czasu, w miarę kolejnych odcinków będę się z akcją troszkę ulepszał. No, na szczęście muzyka się nie zmieniła. Jak była epicka, tak dalej jest. I bardzo się z tego powodu cieszę, bo zawsze mi się ona podobała. Mogą być leciutkie lagi ze względu na to, że podróżuję. Świat cały czas się generuje. Dobra, drewno to już nam wystarczy chyba na pierwszy dzień. Gdzie jest słońce? No nie widzę słońca. Muszę włączyć far. Co, nie ma słońca? Aha, wiem. Nie, tu jest. Aha, no to dobra. W sumie to na farze to nigdy u mnie się nie dało grać, no ale teraz naprawdę nie muszę się obawiać o te FPS-y od ostatniej wersji. Ale włączymy sobie normal. Tak na wszelki wypadek, żeby tych lagów nie było w ogóle. Jak widzicie, gram na minimalnej ilości animacji.
To właśnie ze względu na was, żeby się wam fajnie oglądało. O, dźwięk rozwalonej łopaty. No powiem wam, to wszystko idzie na plus do Minecrafta. Naprawdę Notch pokazał, że nie obijał się przez ten czas. Że te jednak 6 wersji przedpremierowych to i tak nie było to wszystko to, co oni nam pokazali. Dobra. Udało nam się przeżyć ten pierwszy dzień, z czego bardzo się cieszę. No ziemianka może nie jest zbyt efektowna, ale efektywna. Tak więc dzięki za oglądanie. Piszcie w ogóle, czy nie jest za ciemno, bo nie chciałbym, żeby było za ciemno. No i zapraszam was do kolejnego odcinka Zagrajmy w Minecraft. Tak więc do zobaczenia. Na razie.